Cześć, mam na imię Kasia, jestem lekarzem hospicjum dziecięcego Bursztynowa Przystań. Prowadzimy hospicjum domowe i hospicjum stacjonarne. W naszym domowym hospicjum zajmujemy się dziećmi w domu, dziećmi i ich rodzinami, a w hospicjum stacjonarnym mamy swoje hospicyjne dzieci, ale zapraszamy Was też do skorzystania z opieki wytchnieniowej.
A czym jest opieka wytchnieniowa i co należy zrobić, żeby z niej skorzystać?
Opieka wytchnieniowa daje Wam możliwość zaopiekowania się sobą i swoimi rodzinami. My w tym czasie opiekujemy się Waszymi dziećmi. Co trzeba zrobić, żeby z tego skorzystać? Zadzwonić albo przyjść do nas, zobaczyć, jak wygląda nasze miejsce pracy, jak w fajnym takim ciepłym środowisku prowadzimy tę opiekę, umówić dogodny dla Was i dla nas termin, żeby to wszystko grało tak, jak powinno. Co powinniście ze sobą zabrać? E, rozpiskę leków, które pacjent posiada, e, a my w zasadzie zajmiemy się resztą. Ubrania, pampersy, podkłady, tym wszystkim zajmiemy się my. E, chcielibyśmy, żeby Wasze dzieci były maksymalnie zaopiekowane i żebyście Wy w tym czasie mogli zająć się sobą i swoimi rodzinami.
A czy trzeba być pacjentem hospicjum, żeby skorzystać z tej opcji?
Nie, jak najbardziej nie trzeba. Opiekujemy się wszystkimi pacjentami, możecie być z Gdańska, Rumi, Warszawy, nie ma to żadnego znaczenia. Zaopiekujemy się wszystkimi.
Mhm. Czy opieka jest płatna?
Nie, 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 to jest wszystko w ramach, w ramach budżetu.
Po co w ogóle powstała idea opieki wytchnieniowej?
Myślę, że trzeba zacząć od tego, czym w ogóle jest opieka hospicyjna. Myślę, że większość z nas ma takie mylne wyobrażenie. Hospicjum to opieka holistyczna nad całą rodziną, nad chorym pacjentem, nad jego rodzicami, bardzo często gdzieś tam na drugim planie pozostawionym rodzeństwem. Bardzo byśmy chcieli dać Wam tą możliwość zaopiekowania się sobą i tym drugim, trzecim, czwartym, piątym, dziesiątym dzieckiem, tak? Wyjedźcie na urlop, idźcie do spa, do fryzjera, zróbcie coś dla siebie, ugotujcie pyszny obiad, wyjdźcie z mężem na kolację. Możecie robić wszystko, czego nie możecie zrobić, mając tyle obowiązków domowych. Bardzo chcielibyśmy Wam w tym pomóc.
Czy oprócz opieki medycznej jakaś inna opieka przysługuje dzieciom bądź rodzinie?
Pewnie, że tak. Opieka psychologiczna to jest bardzo, bardzo istotne. I to jest opieka nad pacjentem i tak jak powiedziałam, ich rodzinami, mam na myśli rodziców i rodzeństwo, ale też fizjoterapeuta, który przyjeżdża i, i opiekuje się pacjentem pod tym kątem. Także ta, ta opieka jest naprawdę holistyczna. To nie jest tylko lekarz, który przepisuje leki, dbamy też o duszę.
Dziękuję bardzo.
Ja również.